Z tej strony Julek V G i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy odblokowywać nowego kota z eventu. Jeszcze go odblokowałem w trakcie gry, więc się nie obraźcie. I zobaczcie, ile mam baloników. A za sześćset co jest nowa postać. Więc dziewięćdziesiąt dziewięć już jest. pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, już mamy. Ej. Już mamy sześćset. Więc kot magik. <laughs> To są ptaki, dobra, przepraszam was, że, że tak dopiero teraz. Muszę to przyciszyć, bo te ptaki tak za bardzo, za bardzo. I można sobie tak. Właśnie sobie uzbierałem pięćset dziewięćdziesiąt osiem baloników. I potem właśnie włączyłem nagrywanie i mam nadzieję, że filmik wam się spodoba, bo w, tam, w tamtym filmiku były dwie łapki w górę. Jak ja ostatnio oczywiście widziałem. Aj! Ale fajna animacja.
Wiecie, co będzie najlepsze? Że do eventu jest jeszcze... Ym... Ta. Do eventu jest jeszcze dziewiętnaście dni. Albo już osiemnaście. Więc nic, tylko brać jak ja. W jakieś dwa dni zrobiłem już jedną postać, więc ja nawet chyba mogę zdążyć następną, czyli, czyli tego Dance Cata. Przepraszam bardzo was za tą reklamę. Okej, teraz żadna reklama nie będzie nam przeszkadzać. O Jezus, to tak ścina. Dobra, już nic nie ścina. Magia koszyczka. No też te baloniki eventowe też tam zbiera. Idziemy sobie na dwusetny metr. Pewnie zapytacie się, dlaczego akurat na dwusetny metr. Nie miałem więcej. Teleportery czasem są przydatne w niektórych miejscach, a w niektórych miejscach są do niczego. Jeżeli ktoś grał już na właśnie takich dwusetnych metrach i gra nie troluje jak coś. Bo nie, niektórzy youtuberzy, którzy nagrywają Cat Jump, właśnie mówią, że gra ich troluje, bo, bo jest kolce i, i ten. Ale to się trzeba w dobrym momencie nacisnąć double jumpa, jak przed chwilą widzieliście. I widzicie w sumie, jak, jak szybko się zbiera te baloniki. Ja kiedy grałem, to nawet nie miałem świadomości, że już jest prawie ten sześćset. Na przykład ja sobie czasem gram, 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 no fajnie.
Już minąłem sto metrów. Nagrywam to jakieś dziesiątej, więc proszę mnie nie hejtować, że w takich wczesnych godzinach, choć w sumie dziesiąta to nie taka wczesna godzina, już każdy powinien wstać. Ale niektórzy to... Nawet, nikt, nawet nie niektórzy, większość lubi spać właśnie tak. Jakby to powiedzieć, no. Większość lubi spać właśnie tak dalej, na przykład dwunasta, jedenasta. Ale zrobiłem tego balona, ale dobra, już nic. Dobra, to ponownie mamy sto metrów. W ogóle możecie ocenić w komentarzach od jeden do dziesięciu, jak wam się ten magik podoba. Ja go tak szczerze oceniam tak siedem na, na dziesięć. Taki fajny czarny kot. Oczywiście mam czarnego kota. I widzicie? Widzicie? Da się to zrobić. Jeżeli ktoś to w, w ogóle ogląda. Znaczy, mam nadzieję, że ktoś to ogląda. Bo jak tak, to ten ktoś jest fajny. A nie, że ktoś zostawi subskrypcję, a teraz mnie nie ogląda. No to... Ale próg dziesięciu łapek to są właśnie dwie łapki w górę. A jak dobijecie to dosyć szybko. A i to pojawi się następny odcinek z Cat Jump. A i co z Ark? Czy jak to tam? Nie wiem, czy chcecie trzeci odcinek. Ludziska, nie wiem, czy chcecie trzeci odcinek, czy nie chcecie. Ale jak chcecie, to mogę wrzucić w środę, bo dzisiaj to... Bo czasami zdarza się, że dwa filmy dziennie wlecą. Ale ogólnie to jeden przez ten tydzień. To jest taki jakby maraton. Pamiętajcie, że nie będzie następ- tak maratonu wcześniej, następnie.
Tylko przez ten tydzień jest taki maraton. I miejcie farta, że ten maraton będzie do, do niedzieli, a nie do piątku. Bo w piątku zacząłem maraton. Ups. Ale mówię ostrzeżenie. W sobotę i niedzielę mo- mogą się nie pojawić filmy. Jest szansa, że się pojawią, ale możliwe, że mogą się nie pojawić, więc nie bądźcie zdziwieni, jak się nie pojawią. Teraz to cat jump tylko i wyłącznie. Ale mi sfejkowało. Więc spokojnie do tego podeszłem. A w ogóle nie wiem, jaka jest następna nagroda. Bo widzicie, ile mamy baloników, więc według mnie opłaca się zainstalować Cat Jump, bo nie będziesz miał na początku kota ulicznika, bo tak, jak będziesz grał i trafiał w te baloniki, to coś ci z tego wyjdzie. Że co? Plus tysiąc monet? Ale zobaczcie w ogóle na to. Ja się cieszę, że dostanę nagrodę za niedługo. Zobaczcie w ogóle, że to jest za dwieście. Więc to tak łatwo mi wbić nie będzie, bo zostało mi sześćset. A ten pan... Bardzo chciałbym go odblokować. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę odblokować.
A jeszcze nie pokazałam wam tego kota. Nie, bo ja sobie gram, co nie, no, no fajnie gram sobie. I tak nagle, tak znikąd, powiem już szczerze. Kurde. Odblokowuję tego kota i tak. Mm, jeszcze nic takiego nie zrobiłem, ja tylko sobie grałem. A okazało się, że przez metry Musiał, musiałeś przebyć chyba tam, tak, dziesięć tysięcy lub sto tysięcy metrów. I dostaje się tego kota, ja tak, no dobra. Nic, tylko brać. Ja sobie go przetestowałem, no i fajne jest bardzo. A i dziękuję wam serdecznie za, nie powiem, dziesięć łapek. dziesięć łapek pod pierwszym odcinkiem z Cat Jump, nie sezonu drugiego, nie. Tylko tego Cat Jump pierwszego. Przepraszam, że ziewnąłem. A, no tak, jeszcze wam nie przedstawiłem. Był taki specjalny prezent. Widzieliście go na moim kanale, ale... Ale był taki prezent właśnie, gdzie jedno konto mogło mieć właśnie takie jedno... No za pie-, pieniądz, pieniążki te w grze. Właśnie mogli mieć za reklamę tego. Tego oto pana. Więc ja tutaj wezmę boss, ale nie na normal hard, bo ja z normalnym już wal-, walczyłem, jakby ktoś nie wiedział. Ajajaj. No to była pierwsza próba. Po pierwsze muszę zmienić skinka. Spróbuję, spróbuję nowym. W ogóle jaki odgłos. X D.
Ale mnie wykiwało, dobra. No co się ze mną stało w ogóle? X D. Dzień dobry. A dostań. Aha, jeszcze. No i znowu! Na tym... No i... Ale dlaczego ty tak trolujesz? Nie wiem. Nie wiem, dlaczego on tak troluje. No i dlaczego nie mogłem skoczyć, no? Nie, już nawet się nie naprawiam, bo po co? Jak na... Bo je... Uuu, ale fart. What? Do widzenia. Do widzenia. Chłe, chłe. No i dlaczego mnie zabił? Chłopie, nie zabijaj mnie następnym razem. Co za typ? Ogarnij się! Nie.
Nie mam trzystu. O my g. Przepraszam was, ale muszę włączyć niestety Wi-Fi. Przewincie. Przewincie piętnaście sekund. Jak nie chcecie, to po, po prostu no nie chcecie, no. Ja bym wam polecał. Jak ktoś pominął, to jest... To wie, że nie lubię reklam. Nie, to akurat jesteś S tutaj. S jesteś? Ju, już. Do widzenia, nikt cię nie lubi. Do widzenia, nikt cię nie lubi. Do widzenia. O, ale typ mnie sprankował. Dobra, to się nie opłaca, ale dlaczego znowu musi być reklama? Halo, halo, czy ktoś może mi to wytłumaczyć? Halo. No nie no, lagi w tym momencie. Dziękuję ci, Cat Jump, no. C-Play żartuję. No jak? Miałem dwadzieścia procent w ten, ten typ na poziomie hard to jest jakiś zrąbaniec. Przepraszam, że tak mówię na odcinku. Ale czy to może? Dobra, ludziska. Aha. Oczywiście reklama musi być. Ostatnia szansa, jak nie, to po prostu kończymy odcinek. No i znowu mi nie chciało skoczyć! Kupsko. No bo nie, ja się nie poddam. trzydzieści sekund pomińcie.
Dobra, ostatnie pięć prób. Uh! Znowu ta jego padaka. A masz! Ty no nie gadaj, że z nim wygram. Przepraszam. Ale, ale Aleksandra, no. Przepraszam was serdecznie za reklamę, ale... Widzieliście, ile mam procent? No to właśnie. Jest! Mam cię! Kurde, typie. Hard boss pokonany. Hard. Co się stało ze mną w ogóle? Hard boss pokonany. Ja od razu wchodzę za nie. Z buta wchodzę. O, tu mogę zmienić. W ogóle... A, też. Aha, takie... Ale fajnie. Teraz zagram bossem, no dzień dobry. Po kilku dobrych tych.